Żałujemy najbardziej, że, że urazy nam gdzieś to storpedowały i te plany, które mieliśmy, to musieliśmy zweryfikować i e, tak jak mieliśmy mecz z Austrią, gdzie borykaliśmy się z wieloma urazami i to też nie, dlatego nie, nie do końca tak graliśmy, jak chcieliśmy, ale no taki jest sport, trzeba to umieć przyjąć i musimy też szukać dalej zmienników teraz po to, żeby być jeszcze silniejszym i wierzę w to, bo pokazali zawodnicy, że potrafią i to tak samo można tu kibicom bardzo podziękować, bo jest to rzeczywiście miłe i jest to normalne także właśnie, żeby wrócić i żeby też ta możliwość była normalnie z kibicami się spotkać.
A co pan przy...
Z doświadczonymi piłkarzami, z Robertem Lewandowskim, z Wojciechem Szczęsnym rozmawiał pan o ich przyszłości w reprezentacji?
Ale to już dzisiaj było tam wyjaśnione, także jeżeli chodzi, Robert się wypowiedział sam na konferencji wczoraj, a co do Wojtka, to decyzję dopiero podejmie i na pewno będziemy rozmawiać.
A Łukasz Skorupski w bramce na meczu, w meczu z Francją pokazał się z bardzo dobrej strony.
Co pan?
To jest pierwszy bramkarz ewentualnie na Ligę Narodów albo po odejściu Wojciecha Szczęsnego?
No tutaj akurat to nie, nie, nie podejmowaliśmy decyzji, jak, jak to jest. Zrobiliśmy wszystko, żeby yy, Łukasz zasłużył za te lata, za te lata, które, które był, żeby bronić i też w treningach i pokazywał się dobrze, grał w sparingu, a yy, teraz na Ligę Narodów na pewno jak już będzie powołania, to, to zobaczymy, co będzie.
Postawił pan odważnie podczas tego turnieju na Kacpra Urbańskiego i on też się pokazał z dobrej strony. Możemy już o nim mówić po tym Euro, że to jest taki reprezentant pełną gębą, a nie tylko jakiś zawodnik, który dopiero co wchodzi nieśmiało do reprezentacji.
No tutaj muszą zawodnicy udowadniać wszystko, to trzeba pamiętać, że trzeba udowadniać w lidze. No i oby przed tym Ligę Narodów wszyscy grali, ci, którzy tu byli, i wtedy będziemy silniejsi i żeby ci nowi zawodnicy, którzy dojdą, byli, a ci, którzy nie grają, żeby zmieniali kluby.